Bośmy byli gospodarze. No jak już ojca nie było tego, to mama świniaka zabiła, takiego nie bardzo duży był taki, ale zabili w stodole. Wie pan, co to stodoły?
Tak.
To tam w takiej beczce posoliła to mięso, ten, no, i stało i miała go schować. Ale u nas taka kaplica stoi z brzegu. Patrzę, Niemcy jadą. A mama stoi z tym mięsem. A nie chcieli go, co tu zrobić. I wie pan, że złapała tę beczkę za uszy i w sąsiek, to wie pan, co to sąsiek, wrzuciła w sąsiek i tam takie prochy zawsze na końcu już tego derko taką nakryła i na tym śmieciem nawaliła. Wchodzą Niemcy sami na ten, do tej stodoły na rewizję. A Jezus kochany, mama w duchu się modli, Boże kochany. Pochodzili, pozaglądali, pozaglądali. Do tego śmiecia nie zaglądali, co beczka stojała z mięsem. Później dwa chłopy wyciągało i te, no, te, te, te beczki, a mama sama jedna z, ze strachu wrzuciła te mięso. Było.
Coś niebywałego. Ole historia.